Słuchajcie, musimy się wziąć za siebie jako społeczeństwo, naród, coś zrobić ze sobą. Upijać się czy coś, no nie wiem, bo zaczynamy żyć za długo. W ostatnich latach podwoiła się w Polsce liczba stulatków. Jest ich teraz dwa tysiące sto pięćdziesiąt osób. Ludzie ci dostają dodatkową, specjalną emeryturę w wysokości trzech tysięcy złotych. A średnia długość życia w Polsce ma niestety tendencję wzrostową. Wzrostową. Jaki to cios dla systemu emerytalnego. Obywatel stuletni pobierać będzie emeryturę przez trzydzieści trzy lata. No ZUS-owi włos się jeży na głowie, ma zamiar okopać się na dachach swoich siedzib i odpierać ataki na kasę państwową. A zwróćcie uwagę na to pokolenie czterdzieści minus, nie? Jak to to dba o siebie, jak to to biega, jak się to to zdrowo odżywia, no, jak, jak to to rzuca palenie, jak, jak to to wino czerwone pije do posiłków, jak, jak, jak to to badania okresowe robi, te, te, te skłosze, tenisa, aerobiki, rowery, no, no po prostu obrzydzenie bierze. Co rano setki przyszłych stulatków biega dla zdrowia. Sam widziałem, prawda? I dewastuje system emerytalny. Co robić? Ja nie mówię, żeby od razu zabijać tych osobników. Nie. Bez przesady. Ale przecież można obniżyć akcyzę na papierosy, zdelegalizować tę dietę wegetariańską, wprowadzić obowiązkową konsumpcję gazowanych napojów słodzonych, zakazać uprawiania sportu amatorskiego, zepchnąć do podziemia wszystkie te, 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 te fitnessy, srytesy, a nie, co tam jeszcze jest. Ale trzeba <laughs> tak też pochwalić, że rząd już zajął się na poważnie zbyt dobrym stanem zdrowia społeczeństwa. Cytuję za gazetą. Służba zdrowia umiera. I tak trzymać.